Hola mi gente! Słuchajcie, doleciałem oficjalnie do Madrytu. Jest godzina osiemnasta trzydzieści. Jutro mniej więcej o tej samej porze mam wylot, także wychodzę, zamawiam Ubera, żeby nie tracić czasu. E, robię check-in w hostelu i zaczynamy jakieś zwiedzanko. Jutro też od samego rana będziemy zwiedzali, także e, wycisnę jeszcze z tego Madrytu. Postaram się bynajmniej. Jestem, zameldowałem się już i zanosi się na to, że będę miał prywatny y, pokój e, za dwadzieścia euro, ale nie chcę jeszcze zapeszać. Ale w tym e, hostelu, który nazywa się OK Hostel Madryt. Tak wygląda drugie piętro, na którym się znajduję. Wszędzie tu są pokoje. Są pokoje cztero do sześcioosobowych. dwadzieścia euro płacę. dwadzieścia jeden dokładnie za ten czteroosobowy, ale między sześcio a czteroosobowym nie ma różnicy. Jest godzina dwudziesta pierwsza i idziemy, kurde, w fajne miejsce, wygooglowałem, super miejsce. E, będzie idealne na wieczorny spacer i na kolację. Przed samym wyjściem chciałem wam pokazać tylko, jak wygląda jeszcze recepcja albo taka wspólna area, gdzie można sobie posiedzieć, jest bar i jest same centrum. I tak wygląda zaraz po wyjściu. Jest yy, pralnia, dosłownie dziesięć metrów. Restauracje tu są, ale jest fajnie. Nie jest ciepło, nie jest chłodno, wręcz idealnie. A miejsce, do którego idziemy, to Gran Via, jedna z głównych, albo <laughs> nie głównych, bo to główna ulica e, Madrytu. Podobno można tam poczuć się jak w Nowym Jorku. Jest tam pełno teatrów, hoteli, restauracji i różnych kulturowych e, rzeczy. Bardzo ciekawe zabudowy, więc e, w takiej wieczornej scenerii na pewno będzie się to ładnie prezentowało. <clears throat> E, dosyć spora ulica na mapie, więc dzisiaj tam będziemy się kręcić. O, tutaj ktoś sobie ćwiczy muzyczkę. Eee, a do tej... Ale fajnie grają, naprawdę. Eee, do tej e, ulicy, która jest uznawana za najbardziej reprezentacyjną ulicę Madrytu. Eee, Madrytu, miasta, które jest e, trzecią co do wielkości stolicą e, Europy. Mm, e, jest tam jeden przecinek osiem kilometra z Bucisza, dwadzieścia dwie minuty, pokazuje e, mapa, a więc idziemy i zwiedzamy.
I doszedłem do miejsca, w którym e, podobno ma się zacząć e, oficjalna taka e, <clears throat> droga z Gran Via, Plaza de Cibeles, i prowadzi e, do Plaza de España i tam się podobno kończy. To jeszcze tutaj e, kawałeczek mam do przejścia i mm, skręcamy w prawo i tam się zacznie. No ale powiem wam szczerze, że jestem bardzo podekscytowany e, tym miastem, tym wyjazdem. Teraz e, zaczyna we mnie kipić. Żałuję trochę, że po prostu tylko jeden dzień będę mógł być w Hiszpanii, ale wiem już, że trzeba tu wrócić. E, dodatkowo e, muszę wam powiedzieć, że ja czuję się o wiele, wiele lepiej, gdy jestem e, po prostu na wyjeździe i nagrywam po prostu e, w miejscach, których jeszcze nie widziałem, w których nie byłem. E, być może jest to narzucone presją tego, że jeżeli nagrywam w miejscu, w którym mieszkam, być może e, gdzieś w głowie z tyłu siedzi u mnie, że muszę dawać jakieś informacje z kosmosu, a ja po prostu, jak większość ludzi, mieszkam w jednym miejscu i praktycznie tym miejscem się nie interesuję. I może dlatego e, nie sprawiało mi to takiej też przyjemności. Znaczy przyjemność mi sprawiało z nagrywania, ale może taka presja, ale to da się wypracować. E, to jest przecież tylko chwila pracy nad tym i po prostu będziemy nagrywali. A tutaj już chyba zaczyna się yy, nasza ulica. U, patrzcie, Rolex. Szkoda, że, że kamera w nocy nie nagrywa tak na zbliżeniu mega, ale jest mega. No to jestem już tutaj yy, na samym początku. Jest fajny klimacik, jest dobry vibe. I idziemy! <laughs> Gran Vią. Nie wiem, czy jak przeczytałem tam na blogu, w którym robiłem, na którym robiłem sobie research i było, że można poczuć się jak w Nowym Jorku, to nie wiem, czy nie mam teraz jakichś e, za dużych oczekiwań. Mam nadzieję, że nie mam i będzie pięknie.
No faktycznie, tutaj jest jakieś muzeum. Podobno jest tutaj mega dużo teatrów, muzeów, sklepów, restauracji różnych. No po prostu wszyściutko tutaj jest. Wszyściutko. I jest tutaj nawet kasyno. <laughs> Pewnie można przedupczyć trochę hajsu. Eee, ja tam nie idę. Mam już doświadczenia z kasyna z Batumi w Gruzji. Fajnie, ale lepiej wydać te pieniądze na coś lepszego. Na jakąś przyjemność. I tutaj doszedłem sobie do stacji metra o nazwie właśnie tej ulicy, Gran Via. I jest tutaj duży deptaczek. Sporo ludzi. I my musimy iść prosto. Tam jest główna ulica. No to mamy to. Mini Nowy Jork. A prezentuje się on o tak. <laughs> No, no to moje oczekiwania zostały spełnione. Wiadomo, że nie można brać jeden do jednego, ale fajnie jest. Pani robi jakiś wywiad do kamerki. No i super. <clears throat> Wracam teraz do domu inną stroną i wygląda bardzo spoko, bo jest zatłoczony deptak, więc pewnie znajdzie się tam coś ciekawego. A w ogóle wszystko tu jest ciekawe. Mm. Eee, Michał jest zadowolony. Dobra, po tej stronie e, praktycznie same sklepy, zero restauracji, a ja właśnie szukam czegoś, żeby sobie podjeść, bo zgłodniałem, a poza tym chciałem dzisiaj sobie dobrze zjeść, ponieważ świętuję e, nową przygodę, która rozpoczęła się wraz z wylotem z Oslo. No, naprawdę, na Madryt też trzeba parę dni. Tutaj w prawo, tutaj w lewo, wszędzie coś jest. Człowiek jest zdezorientowany w pewnym momencie, gdzie ma iść. I taki to spacerkiem doszedłem sobie do placu, który nazywa się Puerta del Sol.
I wujek już mi powiedział, że to jest jeden z ważniejszych placów, a kiedyś tu znajdowało się wjazd do miasta. Bardzo strategiczne miejsce kiedyś, a teraz jak widać e, ludzie spędzają sobie tutaj czas, piją piwko, e, spacerują. E, no nie sposób po prostu e, powiedzieć coś tutaj o historii Madrytu, ponieważ historia tego miasta sięga chyba drugiej ery przed naszym wiekiem. <clears throat> Dlatego ciężko jest mi też coś tak na bieżąco szybko googlować i, i wiecie, i coś mówić, bo ja tutaj przyjechałem po prostu z rzutu na spontanie. Eee, I mówię tylko to, co tutaj przeczytam sobie w internecie. Jest tutaj strasznie dużo rzeczy związanych z historią. Multum. Multum. Przechodzicie e, obok jakiejś, e, jakiegoś miejsca i nawet nie wiecie, jak ono jest na przykład ważne. Niestety, musimy to tak pozostawić. Takie klimatyczne są tutaj uliczki. A tutaj główny deptak, jeden z któryś tam, bo nawet nie orientuję się w tym mieście w ogóle. No dobra, zjem sobie takiego kebaba Adana. Eee, bez sosików oczywiście, bo już tak przytyłem trochę w tej Norwegii z takim widoczkiem. dwanaście euro mnie to kosztowało, także nie taki tani ten kebabik. Zwykłe kosztują troszeczkę mniej. Dobra, pojadłem. Eee, najadłem się bardzo smaczne mięsko. No i teraz to już idę do domu. I podoba mi się ten klimat. Nie wiem, ile razy już dzisiaj w tym filmie powiedziałem, że podoba mi się ten klimat. <laughs> Jestem w swoim pokoiku i cholercia jasna, mam farta. Mam farta. Jest godzina dwudziesta trzecia i nikt jeszcze się nie zameldował, więc jest bardzo duże prado-, prawdopodobieństwo, przepraszam, że nikt tutaj nie wbije. Także będę chyba tutaj w pokoju sam, co sprzyja, e, mi, bo mam mało czasu, a chciałbym dużo robić, więc pewnie będę sobie zaraz składał, e, film, a lepiej mi się składa po prostu, e, jak jest głośnik, a nie na słuchawkach i po prostu prywatność, e, samotność w pokoju jest po prostu na wagę złota. No i dobra, e, ale tym samym trzeba zakończyć e, E, ten odcinek i jeszcze będą dwa odcinki z Madrytu, bo jutro postaram się nagrać e, dwa odcinki. Jest tutaj pff, jest tyle rzeczy do zobaczenia, do zrobienia, e, że pewnie będą dwa odcinki. Do tego Q and A. Cholercia będzie. I tylko nie wiem, czy teraz. Cholercia. Poprosiłem was ostatnio w filmie i nie zawiodłem się, były te pytania. E, tylko że nie wiedziałem, że w Madrycie <laughs> będę miał tyle do roboty, ale nagram to i wcisnę. E, no i dziękuję wam, nie? Że jesteście, że, że, że po prostu jesteście. Najzwyczajniej w świecie. E, fajnie jest, że jesteście. <laughs> Nie, muszę wrócić do jakiejś tam formy, której prawdopodobnie <laughs> nigdy nie miałem, ale muszę wrócić, bo coś tutaj widzę, że plotę tak bez składu i bez ładu czasami. Wyrażam po prostu e, swoje emocje tak po prostu. <laughs> No tak jak teraz. Nie wierzę, dobra, kończę. Kończę ten odcinek. Fajnie, że byliście. Pozdrówki, e, zdrówka i e, wpadajcie koniecznie na następne odcinki i w niedzielę e, pewnie będzie live jakiś już z Meksyku, pewnie już się tam e, zaklimatyzuję trochę i trzeba pogadać trochę. Także trzymajcie się, tymczasem elo!